Widzowie, tylko tak gwoli ścisłości miała być nas czwórka, ale brakuje nam jednej osoby. Brakuje nam pewnego Nyluxa. Pewnie zastanawiacie się, co się stało.
Zaspał.
O, właśnie, zaspał. To jest dobre wyjaśnienie. Dobra, za- zaczynamy.
Zacząłem się do siebie strzelać. Nie chuj ci w dupę.
Dobrze.
To co, chłopaki?
Sobie w łeb.
Gamba!
Jeśli dobrze pamiętam, to jeszcze powinien być jeden blank.
Tak sądzę, tak samo. Witamy.
Nie wiem, jak to grać zupełnie.
Buckshot Roulette.
Co tu mamy? Piwo! Papierosy. Cokolwiek to jest.
Ale...
Piwo. Piwo.
Hmm.
Piwo.
Right. Yy, nie mam pojęcia co.
Może ja sobie jeszcze zamknę, przymknę okno.
<laughs>
Niedobrze. <laughs> Chory pojebie. To jest na jeden, jeden strzał, wiesz?
Wiem.
Aha!
<laughs> Either you get it or you don't.
Aha!
No skurcz. Oddaj mu, kurwa. Tylko nie masz jak odciąć lufy.
Eee... Przede wszystkim zrobimy tak.
Co w ogóle ten telefon robi?
Co to jest? Czy to sprawdza, jaka jest ten...
I, i nie, zagra, nie zagrasz sobie następnej rundy.
Nie.
A.
Right.
A, okej, fair enough.
Eee... I... Dobra.
trzydzieści trzy procent szans.
Nie! <laughs>
<laughs>
Right. Czyli są same blanki teraz, ja pierdolę.
Hmm. Co mogę zrobić?
Są same blanki.
Chyba się zajebać.
O.
Masz jeszcze jedną rundę.
Jeszcze, no dalej ty, dalej ty.
Yep. Jak, jak ten, wskazujesz, że masz jeszcze jedną rundę.
Hmm. To było szybkie.
To było szybkie.
Co mu tu mamy? O, lupa, zajebiście.
Magnifying.
O, kolejne piwo. Jezu, projectived, ile ty masz tego piwa?
Nożyk. Nożyk.
<laughs>
Piwo, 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 piwo.
<laughs>
Dla siebie dałeś. Masz więcej mam więcej szans na, na to, że zmisujesz, nie?
Tak? To zajebiście.
Ja kurwa, co dostałem? Co jest kurwa?
Piękne.
Ja kurwa zaraz umrę, nie?
mm, o, w sumie.
Piękne.
Będzie, będzie pusta. Ty kurwa komuś ukradłeś?
Co?
Kurwa umie, umie sięgnąć przez, przez stół, kurwa, bo tak...
No bo adrenalinę wziąłem.
A, możesz adrenalinę ukraść?
E, adrenaliną kradniesz komuś, e, ko kogo wybierzesz e, przedmioty.
Dobrze wiedzieć.
Morwanku.
Nie chuj ci w dupę.
Dobrze.
<laughs> To miało być buckshot roulette, jest kurwa bullying Morvana. Czekał, jest martwy?
Tak, już
Tak, jest martwy.
Oj, oj.
dostałem kurwa... Dostałem kurwa trzy razy już. Jeszcze się zabił, kurwa.
A ja myślałem, że są dwa live bullets, a trzy blanki.
To były dwa live, trzy.
Ale inwerterowałem buleta.
Aha! A to mnie w chuja zrobiłeś.
Oj, oj, teraz jest powinno być jedna żywa, jedna nie, chyba.
Ta?
Chyba.
Tak mówisz? No to proszę bardzo. No i chuj, to, była, to był ostatni bullet.
Dobra, ile my teraz mamy nabojów?
Ja...
Trzy żywe, jeden blank.
<laughs>
Ja nawet prawie prawie kolorów nie widzę, tak jestem martwy, nie? Znowu burner.
Czekaj, czy ty zamieniłeś się? Czy to co to było teraz?
Nie no, też cię, też cię zjamowałem.
Które ci, które ci, które ci minął?
Aha. A to chuj ci w dupę, wiesz?
Ilość tych przedmiotów jest pojebana akurat, mogę tyle powiedzieć, nie?
Czekaj, ty wyjebałeś jedynego blanka, który tam był?
Tak?
Tak. Dostaniesz dwa hity obecnie.
Fuck. Kurwa! Dobrze, że nie masz tego. O, jak dobrze, że nie masz, kurwa, kolejnego nożyka.
Cięcia. O.
Bo by był w dupie.
Ma nóż. <laughs> Tak, to jest nóż?
Mam już, już mam. <laughs>
Jesteś martwy.
A bo to się skończyła tura teraz.
Trzy na trzy.
Mamma mia!
Mamma mia!
Czekaj, kurwa. To chuja zrobi, ale muszę się, <laughs> muszę zapalić.
Napij się, kurwa.
Ta? Mówisz?
No.
Czekaj, najpierw. <laughs> Dobra.
O nie.
Dobra. Skurcz?
Tak?
Lepiej kucnij. <laughs>
Spoko.
Teraz albo jeden wygrywa, albo drugi wygrywa.
No to chuj mi w dupę.
Look at me.
Aha.
Ojojoj!
I teraz luknie lufę? No i burnera.
Mamma mia!
Ojojoj!
Mamma mia, nie!
Jest, jeszcze sobie zapali perfidnie, kurwa.
Co za chuj?
Jeszcze ci córę, kurwa, skipnął.
Ojojoj!
No to kurwa.
Projectived.
Żegnam. Salut.
Mam nadzieję, że to będzie smaczny buckshot. <laughs> Wstali, kurwa, z martwych.
A, to są trzy rundy, okej. Didn't know that.
Aha. Co? What the fuck?
Ja.
A, okej, ma sens. Co to kurwa jest?
Kurwa.
O, dostałem przedmioty, których nie rozumiem.
Ja nigdy ich nie wiedziałem.
O ja pierdolę.
Ile? Oho, Morwa zaczyna.
Morwan zaczyna.
Czy się, czy się zemści na skurczu? Dowiedziałeś się coś o trzeciej, czwartej, może ósmej?
Czekaj, aż muszę sobie kurwa to zapisać. <laughs>
<laughs> Będziesz liczył.
E, Ajt. I chuj.
O hell no.
Nie mam farta dzisiaj. Trochę.
Ten, co Blanka wypierdolił. No nieśmieszny jesteś, wiesz.
Wiem.
Co to jest?
Kto chce dostać? Kto chce dostać? Kurwa, kto chce dostać?
Nie, nie patrz tak, nie patrz tak na mnie, kurwa.
Nie ma żadnego nas, kurwa.
Dobra, ostatnio dostał pierwszy Morvanek.
Aha.
To co, projektor?
Wiesz co?
Na skurcza?
Morwan? Ja mam lepszy pomysł.
Oho, zaczyna się.
Jaki masz?
Będzie jamowanie. Dobra. Jak tego debila mamy z głowy, to pora mu najebać.
Czekaj chwilę, bo...
To co, piąty był blank?
I don't know.
Właśnie wiesz. W tym rzeczy wiesz.
I don't know. But I hope it is not... Uh,
Let's go.
No de...
strzelaj, strzelaj w debila.
Mówisz?
Tak, szósta jest pełna.
Mówisz? <laughs>
E, czekaj, bo ile? cztery T?
To, to, skoro to była szósta.
Cztery pełne, nie?
Ja wam nie powiem, jakie były.
Jedna w ciebie, jedna we mnie, dwa w skurcza. Tak, cztery pełne już były.
E, czyli teraz mogę sobie skipnąć rundę. Kurwa. Nie pamiętam, nie?
Były cztery blanki i trzy... Znaczy cztery live'y i trzy blanki, a ja z jed- jednego blanka zinwerterowałem.
Aha. Aha, faktycznie.
A, kurwa.
Dobra. To co, chłopaki?
Sobie w łeb.
Gamba. <laughs> Ej, no te, ej, pobite gary. Nie palimy w tym domu.
No jeszcze kurwa sprawdzi, nie?
Ej, no ej, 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 idź.
No siema.
Co ja ci kurwa zrobiłem? <laughs> Morwan przygotował cały kaliber na pusty blank.
I to, i to, i to w ciebie.
Oj. Okej. A myślałem, że będzie pusto. Eee... Hmm.
Aha.
Dobra, od razu spokojnie. A teraz zobaczmy. Ajajaj, miał farta. Kurwa, ja tego nie liczę, a tam miałem informację o siódmej.
Mm.
Chuj, anyway.
Ła, skurcz.
No.
Zajebiście.
Ich.
Hmm. W sumie. Zróbmy śmieszne.
Do the funny.
Nie wiem, jaka tam była.
E... Zrobiłeś inwerter czy nie?
Był live. Był live.
Był live. Ajajaj.
Kurwa.
To była siódma. Chyba.
Ostatnia jest żywa.
Jest?
Skurcz. A nie, kurwa. To zrobił. Jest, nie skupiłem się chwilę, bo mi ktoś do mnie kurwa pisał, nie? Nie wiem, coś tu kurwa stało, nie?
Piwo!
Piwo, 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 piwo. To są trzy live, nie?
cztery T, trzy T. To są trzy, cztery blanki.
Trzy live, cztery blanki.
<laughs> Ten, co za Morvanek pisze.
Ja kurwa nie pamiętam na starcie, nie?
Dobra. Jedno załatwione. Co to jest?
Nawet nie wiem, co ty kurwa zrobiłeś, nie? Za pierwszym.
Zamieniłem ten.
Które zamieni...
Kolejność.
Kolej, kolejność kolejki.
Aj, aj, aj.
Rzucił, rzucił ci Uno reverse.
Skurwysynie.
Eee...
Chociaż to w sumie mi rzucił, bo ty będziesz następny.
Co, co ty...
Skurwysynie wpłynie.
A.
No skurwysynie wpłynie!
Adrenalina to jest, okej.
<laughs> A, dobra.
Skurwysynie wpłynie.
Jest sześć kul, pięćdziesiąt pięćdziesiąt i skurcz nie ma jammera. Można tak żyć.
Kurwa.
Dobra, projektor, próbujemy.
Nie tak się bawimy, Morwan. Nie, a, a.
Dwie blanki.
Dobra. Pierwsze co?
Pierwsze co? Papierosik.
Papierosik, papierosik.
Nie, nie robimy tego. Teoretycznie mogłem na siebie dać, ale tak to jest więcej kul żywych, żeby tobie przypierdolić.
A, inwerter. Aj, aj.
Tej, w ten oto sposób został jeden blank.
Tak. Ja mam dwadzieścia pięć procent, żeby to był on, ale...
Idealnie.
Kurwa. Kurwa. <laughs> Powinno być inaczej. Nie ma, nie ma co zabrać. Kurwa. <laughs> Spalił dwa inwertery, nie.
Yes, I did.
No to co? No. Bye bye.
No.
Sayonara.
Bye bye. Wakey, wakey.
Trzecia. We back, bitches. Dobra, co my tu mamy?
Co my tu mamy?
Papierosik, nożyk, nożyk, telefon,
Oj, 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 oj!
Oj, oj, oj.
ohoho.
O kurwa, co wy macie?
Oj, oj, oj.
Ja pierdolę.
O, mocne rzeczy. trzy T, dwa T.
Trzy live'y, dwa blanki.
Okej.
Od razu Magnifying Glass, okej. Okay. Jebał, pojebał mi, kurwa, nie, adrenalina, teraz Magnifying Glass.
Nie, teraz Magnifying. Najpierw adrenalina, teraz Magnifying.
No siema.
Kurwa, zaraz, zaraz. Jeszcze sobie telefonik.
Kogo zjamował?
No clue.
Ciebie.
Ciebie.
Chyba mnie zjamował po tym, ile razy go ja jamowałem. O nie.
I guess.
No to...
Zostanie? Ja. Shit.
O! Lol. <laughs> Myślałem, że ja dostanę. A no tak, jestem bezbronny.
Nie no, z y, moją, w, w, tutaj z ofiarą trzeba się zabawić trochę, prawda?
Kurwa, nie, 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 nie widziałem dobrze. Ciemna ta gra, kurwa.
<laughs> Jeżeli było niebieskie, to blank.
Był live.
To był live.
What? A wait.
Kurt Cobain P O V.
Dwa life, jeden, jeden blank, jeden na jeden. I guess. Shit.
A nie.
Shit.
No to się zabiłeś, wiesz.
No, dobrze o tym wiem. Bye bye!
Oj, kolego. Oj, kolego.
I'm a head out. Oh, I'm alive.
A... What? Co? Powinno wyjść inaczej.
Oj, oj, oj.
Jeden jeden?
O kurwa, jeden jeden.
Brother, przecież to sensu kurwa nie ma.
But either you shot, or you get shot.
Dawaj, złoty strzał.
fifty fifty.
Złoty strzał.
Ta?
Ta.
Ciebie?
To zajebiście. Uwielbiam te szanse.
Dalej ty.
Tak, wiem, wiem. Poproszę skurcz.
Skurwysynie wpłynie.
<laughs> Kurwa, wanisz pierdolony.
Ajt, ajt. Rozumiem, rozumiem.
A, już myślałem, że będzie strzał do Polaka.
Poproszę skurcz.
A nie mi się kurwa masz. A.
Projective, te, Projective też ma lupę. Możesz jemu zabrać.
Jasne, jasne, już zabieramy mu życie.
<laughs>
Skurwysyn.
Masz.
Wait.
Masz.
Co jest kurwa grane?
Co ty odpierdalasz?
Ja ci wypierdam z idemu na razie, słuchaj. Tak, i teraz będzie hicik. I on jest zadedykowany dla ciebie, skurcz.
Co za...
Co to było za runda w jego wykonaniu? Aha.
Dostaję teraz hita. sto procent.
Nie, ja dostanę, bo to jest skurcz. O!
Jednak nie.
Mówiłem?
Jednak nie.
Ja nawet nie wiem, ile kurwa kul zostało, nie?
Wiesz co? Skurcz, ja ci pozwolę się pobawić, pobawić jeszcze.
<laughs> Ale ty jeszcze się bawisz.
Zmieniłem kolejność. Tak?
Ta.
No proszę bardzo, teraz twoja kolej.
<laughs>
Jeśli dobrze pamiętam, to jeszcze powinien być jeden blank.
Tak sądzę, tak samo. Kurwa!
Kogo dżemujesz?
Jak to, jak, jak to się używa, kurwa? A tak.
Strzałkę i potem ok.
Tak, tak, tak.
O, okej.
No, no ale dlaczego mnie?
Well. Projektor.
Ej!
Bye bye.
Żegnamy, Morvanek.
Skurcz, skurcz, skurcz.
Projektor, projektor, projektor.
O, trzydzieści trzy procent na strzał.
pięćdziesiąt pięćdziesiąt.
Either you get it or you don't.
Jak oceniasz swoje szanse?
Mm, został jeden live i trzy blanki. To nie jest pięćdziesiąt pięćdziesiąt.
Tak?
Either you get it or you don't. Skurcz.
To, to <laughs> zawsze to jest pięćdziesiąt pięćdziesiąt. Albo tak, albo nie.
Ojej!
Jeden, jeden.
Możesz wyjebać wszystkie, wszystkie naboje.
Ojej!
Jeden, jeden. Jeden, jeden.
To jest pięćdziesiąt pięćdziesiąt.
Teraz jest sto procent, że pieniądze są moje, kurwo.